Na samym początku mam dla Was konkurs na prezent na Momio i jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subskrypcję i napisać w komentarzu swój nick na Momio, a ja zapraszam do oglądania. Hejka, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj będę robić najdroższy look za diamenty na Momio, a więc zapraszam do oglądania. A więc ja już jestem w sklepie i czas zrobić najdroższy look na Momio. Ok, a więc myślę, że wezmę sobie jakąś taką najdroższą sukienkę. Ok, i na razie zna... Ok, i ta jest najdroższa. Wydaje mi się, że droższej sukienki nie będzie, więc wezmę sobie tą sukienkę. I teraz mogę przejść do jakiejś bluzki. Ok, chyba ta bluza jest najdroższa, bo jest... No jeszcze ta jest tutaj za trzysta, ale wydaje mi się, że ta właśnie będzie lepsza. No i teraz czas przejść do jakiejś spódnicy. Dobra, ta jest na razie najdroższa. O, jeszcze jest taka, ale chyba wezmę tą. A nie, tutaj ta jest najdroższa, za dwieście siedemdziesiąt pięć. No to właśnie tą biorę. No i teraz jakieś spodnie. I chyba już też droższych nie będzie, czyli biorę te za trzysta trzydzieści. No i teraz jakieś buty. I droższych wydaje mi się, że nie ma, więc biorę te i teraz czas przejść do jakiegoś nakrycia głowy. O, tutaj widziałam, że było coś za dwieście siedemdziesiąt, o tak, więc to właśnie wezmę, albo jeszcze to, ale nie, chyba akurat to wezmę. I raczej żadnej droższej rzeczy już nie ma, więc pora przejść do włosów.
Tu jest bardzo dużo za szafiry tych włosów. O, te są chyba najdroższe, bo są za tysiąc dwieście i chyba droższych nie ma. Więc możemy przejść dalej do ust. No i tutaj te są najdroższe. Teraz jakieś akcesoria. No i to jest, no i tutaj te flagi są najdroższe, więc je biorę. I teraz jakaś torebka. No i tutaj jest najdroższa ta za dwieście dziewięćdziesiąt. I teraz jakieś kurtki. Ok, i tutaj to jest e, najdroższe za dwieście czterdzieści dwa. No i teraz jakiś makijaż. Ok, i to jest najdroższy. No to chyba wezmę ten. Ok, i teraz możemy przejść dalej i tutaj za dwieście dwadzieścia jest na razie najdroższa rzecz. I droższej raczej nie będzie, więc możemy przejść dalej. Za czterysta pięćdziesiąt. No i możemy przejść teraz do jakichś okularów. Za dwieście sześćdziesiąt dwa, więc wezmę sobie te. No i możemy przejść dalej.
I tutaj już wzięłam sobie najdroższą rzecz i teraz możemy przejść do przedostatniej mm, kategorii. Chyba tak można powiedzieć. I tutaj mamy najdroższe za sto czternaście. O, to wezmę sobie te fioletowe. I ostatnia, o tutaj za sto trzydzieści siedem. Ale jednak ten pasek tutaj będzie najdroższy, to wezmę sobie ten pasek i dam tutaj pod spód. Jak się będzie dało, o, da się. No i tak wygląda skończony look. I teraz najważniejsze, ile on kosztuje. Wow! pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt diamentów. I jest to dość sporo, a więc jeżeli chcielibyście kupić sobie taki drogi look na Momio, to musicie wydać aż pięć tysięcy osiemset osiemdziesiąt diamentów. Ja niestety nie kupię sobie tego looku, ponieważ to jest to trochę za dużo diamentów, ale mam nadzieję, że udało mi się zrobić najdroższy look na Momio. I szczerze to myślałam, że ten look będzie wyglądać o wiele gorzej, a wygląda tak całkiem dobrze. Okej, a więc to tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, a już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i cześć!